Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
Dziś w rozmowie poranka naszym gościem jest pan Artur Tomasik, prezes Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego S A i Katowice Airport oraz prezes Związku Regionalnych Portów Lotniczych. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, witam szanownych państwa.
Panie prezesie, dzisiaj zima zaskoczyła chyba wszystkich. Jak to wygląda dzisiaj w Pyrzowicach? Katowice Airport jakoś mocno musiały sobie z tym śniegiem poradzić?
No, zima nas nie zaskoczyła, zawsze przygotowujemy się o wiele wcześniej do, do warunków zimowych. No, teraz mamy łatwiejszą sytuację, bo bardzo mało samolotów lata, w związku z tym tutaj mamy ułatwione zadanie, ale jak przyjechałem przed chwilą do pracy, widziałem, że odśnieżamy drogę startową, ona musi być przygotowana na lądowanie, a obsługujemy cargo, także na pewno działamy normalnie. Nie zaskoczyła nas zima.
Mówią Państwo wprost o tym, że macie za sobą i właściwie pytanie teraz, czy macie za sobą, czy ten kryzys jeszcze trwa? Bo mówicie wprost o największym kryzysie no, w historii branży lotniczej. Ten dwa tysiące dwudziesty rok, no, nikt nie przesadza, jeżeli mówi o, o tragedii w branży lotniczej.
No to jest największy spadek ruchu w historii lotnictwa cywilnego. Do tej pory nigdy nie mieliśmy tak głębokiej recesji. Cofnęliśmy się w zasadzie o piętnaście lat. Osiągnęliśmy w ubiegłym roku poziom obsługi pasażerów jeden milion czterysta czterdzieści tysięcy. Tyle samo pasażerów obsłużyliśmy w dwa tysiące szóstym roku. I tak jak pani redaktor powiedziała, no nigdy z takim zjawiskiem nie mieliśmy do czynienia. No kryzys się nie skończył, na pewno pierwszy kwartał będzie jeszcze trudny, będziemy mieli duże spadki bez formalnego lockdownu, nie ma decyzji administracyjnej, ale ten lockdown nastąpił. Wiele krajów zamknęło swoje granice, wiele wprowadziło obostrzenia, kwarantanny, dodatkowe badania. Widzimy też po redukcji połączeń, że i luty, i marzec będzie trudny, ale ja zawsze jestem optymistą, optymistą. Myślę, że od kwietnia, od drugiego kwartału wszystko zwróci do, do normy.
Pomogła Wam też dywersyfikacja, to znaczy nie skupianie się tylko na przelotach pasażerskich, ale również na lotach cargo.
No, osiągnęliśmy w ubiegłym roku najlepszy wynik w historii. My też pozyskaliśmy dwóch dużych graczy na rynku, Amazon i Lufthansa Cargo. Także cały czas ten segment rozwijamy i dzięki cargo no, utrzymujemy płynność, działamy normalnie i myślę, że bez problemów finansowych dotrwamy do tego okresu, gdzie ruch będzie wracał do normalności.
Ma pan, panie prezesie, kontakt z innymi regionalnymi portami lotniczymi. Jak Pyrzowice wyglądają na ich tle? To znaczy, czy można powiedzieć, że radzicie sobie najlepiej w, w Polsce w tej branży? Można zaryzykować takie stwierdzenie?
Ja może bym zaryzykował, że radzimy sobie dobrze. Mamy cały czas stabilną sytuację, gotówkę cały czas posiadamy na wypłatę wynagrodzeń, na wypłatę wszystkich zobowiązań. Realizujemy też cały czas inwestycje. Tutaj mamy dopięty montaż finansowy, nie przerwaliśmy rozbudowy terminalu B, nie przerwaliśmy inwestycji budowy dziewięciu stanowisk postojowych. To są duże inwestycje o nakładach prawie dwieście milionów złotych. Ale tak jak powiedziałem, no kryzys od drugiego kwartału, mam nadzieję, że w branży się będzie powoli kończył, będzie wszystko wracać do normy, a my się musimy przygotować do tej sytuacji po kryzysie i uważam, że nasz port z tak dobrą infrastrukturą, taką dobrą lokalizacją szybko wróci do tych poziomów obsługi kilku milionów pasażerów, może nie już w tym roku i nie obsłużymy, tak jak w dwa tysiące dziewiętnastym, prawie pięciu milionów, bo zakładamy pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent tego, co w dwa tysiące dziewiętnastym, ale na pewno ta sytuacja będzie się normować, a my będziemy dobrze przygotowani od strony infrastruktury, od strony operacyjnej, żeby ten ruch obsłużyć i z powrotem wejść na taką szybką ścieżkę rozwoju jak do tej pory.
No właśnie, jak długo będzie trwał ten powrót do normalności? Bo Polacy uczyli się dopiero latać, uczyli się latać i na wakacje, i na krótkich dystansach. Teraz mamy no, ponad dekadę recesję. Zdaniem pana prezesa długo zajmie powrót do, do tego poziomu i do takiej dynamiki wzrostu, jaką odnotowywaliście do tej pory?
Pani redaktor, w dwa tysiące dziewiętnastym roku porty regionalne obsłużyły trzydzieści jeden milionów pasażerów, to jest sześćdziesiąt procent rynku. Stanowimy ważny element infrastruktury lotniczej w Polsce i to są no, bardzo duże liczby. Polacy już się nauczyli latać, w związku z tym nie trzeba im przypominać, że no, jak wróci wszystko do normalności, będzie można kupić bilet, polecieć, bo myślę, że każdy już marzy o lataniu i to jest ta pozytywna informacja. Na pewno odbudowa ruchu potrwa co najmniej dwa trzy lata. Nie wszędzie w jednakowym tempie będzie ten ruch się odnawiał. Na pewno najgorzej będą miały małe porty, które obsługiwały kilkaset tysięcy pasażerów do miliona, dlatego że linie lotnicze myślę, że już nie będą tak skłonne jak przed kowidem oferować tak dużej ilości foteli, tak dużej podaży generować. Raczej skupią się na marży i na odbudowie cash flow gotówki, podobnie jak my, a to może potrwać nawet i cztery lata, dlatego że wszystkie zasoby, które mieliśmy zgromadzone do tej pory, a gromadziliśmy je przez kilka lat, no niestety w dwa tysiące dwudziestym roku no uległy zmniejszeniu bądź też kredytujemy naszą działalność. Te kredyty trzeba będzie spłacić i też odbudować te cash flow. W związku z tym myślę, że odbudowa finansów potrwa znacznie dłużej, jak nawet odbudowa ruchu i to może potrwać trzy cztery lata.
Porównywaliście Państwo swoją sytuację również do sytuacji właściwie całej Europy, do sytuacji na przykład w Ameryce Północnej, gdzie zdecydowanie łatwiej jest to odbudować wszystko. Jakie są główne powody tych największych problemów? To znaczy, że u nas nie udaje się odbudować tego też tak szybko, jak, jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, tego ruchu lotniczego.
Pani redaktor, no niestety muszę to z przykrością stwierdzić, że Europa najgorzej sobie radzi z odbudową ruchu. Jako jedyny kontynent mamy drugi lockdown teraz, który zaczął się na jesień ubiegłego roku i pewnie skończy na koniec kwartału obecnego. Kilka danych podam. Na koniec ubiegłego roku oferowana ilość foteli w Azji to było około trzydziestu milionów. W Ameryce Północnej piętnaście, Europa oferowała drugi rynek na świecie tylko sześć. W związku z tym to obrazuje, że Europa naprawdę sobie nie radzi, a wynika to z pewnej niestabilności, jeśli chodzi o decyzje, niepewności. Kraje podejmują indywidualnie decyzje, zamykają praktycznie z tygodnia na tydzień rynki, wprowadzają nowe obostrzenia. Nie ma jednolitej polityki, która niestety wpływa na duży chaos i dużą niepewność, a w takiej atmosferze, w takim klimacie, no niestety ciężko podejmować decyzje i nawet prościej jest po prostu uziemić samolot i to robią linie lotnicze, nie ryzykować latania praktycznie z wypełnieniem kilku, kilkunastu pasażerów i to obecnie mamy. Ryanair zamraża swoje bazy w niektórych portach nawet do końca marca i taką sytuację obserwujemy tylko w Europie. Ameryka Północna już powoli wraca do normalności. Azja już w zasadzie funkcjonuje na normalnych zasadach, tak jak to było przed kowidem, czyli ta ilość oferowanych foteli na tydzień jest bardzo, bardzo duża. No niestety Europa tutaj ponosi porażkę i, i no jest to przykre, co mówię, bo też bym chciał, żeby, bo to wpływa także i na nasz port. Te obostrzenia w innych krajach, one są różne w każdym kraju. W Danii są inne jak w Wielkiej Brytanii, w Niemczech są inne jak, jak we Francji, ale niestety to wszystko powoduje, że linie lotnicze decydują się na uziemianie samolotów, a nie otwieranie połączeń.
Dla Katowice Airport większą szansą po pandemii będą kierunki czarterowe czy kierunki regularne? Jak pan na dzień dzisiejszy to ocenia?
Ja myślę, że my jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji, dlatego że ruch regularny oparty mamy o dwóch przewoźników low-costowych, to jest Ryanair i Wizz Air. Ci przewoźnicy mają cały czas bardzo dobrą sytuację finansową, mimo że Też dosięgnęły ich skutki pandemii, ale nie uzyskały te dwie linie pomocy publicznej, w związku z tym nie mają żadnych ograniczeń w otwieraniu połączeń. Jesteśmy w stałym kontakcie z tymi liniami i po zniesieniu tych obostrzeń cała siatka połączeń, którą mieliśmy przed kowidem, a nawet dodatkowe połączenia będą dostępne z Pyrzowic. W czarterach jesteśmy bardzo mocni. Myślę, że już wszyscy zapragnęliśmy, żeby lecieć gdzieś na wakacje i tu też upatrujemy dużego, szybkiego powrotu. Oby podaż była, oby te firmy, które oferują wakacje, turoperatorzy dotrzymali do tego okresu, czyli kwietnia, maja. Jeżeli tak się stanie, a też jesteśmy w stałym kontakcie, myślę, że bardzo rozsądną politykę dzisiaj i finansową, i, i taką operacyjną prowadzą, powinniśmy mieć bardzo dobry rok, aczkolwiek osiągniemy ten poziom pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent z dwa tysiące dziewiętnastego, ale i tak na poziomie, porównując się pewnie do innych portów, będziemy w dobrej, w dobrej sytuacji. To jest ta pozytywna, myślę, informacja także dla naszych pasażerów, że od kwietnia ten ruch będzie, będzie wzrastał i zapraszam oczywiście do korzystania z usług naszego lotniska. Otwieramy w czerwcu nowy terminal po modernizacji. Mimo kowida myślę, że uda nam się przeprowadzić tak dużą inwestycję i w komfortowych warunkach będziemy mogli już po kowidzie obsługiwać naszych pasażerów.
Zapraszamy w takim razie od czerwca do nowego terminala. A te pierwsze loty takie szczytowe, myśli pan prezes, że to lipiec, sierpień, tradycyjnie wakacje pewnie.
No, ten okres zawsze był u nas najbardziej intensywny. Przed kowidem obsługiwaliśmy już po siedemset tysięcy pasażerów w każdym miesiącu. Myślę, że ten ruch wróci na poziomie trzystu do czterystu tysięcy, ale tak, zgadza się, to będą najbardziej intensywne miesiące, ale mam nadzieję, że już od kwietnia ten ruch powoli będzie się odbudowywał i te kilkadziesiąt operacji dziennie będziemy obsługiwać w naszym porcie, a dzisiaj mamy dwie, trzy operacje pasażerskie i jest to bardzo trudny okres.
W takim razie tego powrotu do tej normalności i, i wzrostu liczby pasażerów życzymy. Bardzo serdecznie dziękuję. Ja przypomnę, naszym gościem był pan Artur Tomasik, prezes Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego S A i Katowice Airport oraz prezes Związku Regionalnych Portów Lotniczych. Dziękuję.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Rozmowa poranka. Radio eM sto siedem i sześć F M.